Cześć, z tej strony Mateusz Wyciślik, witam Cię w sto piątym odcinku podcastu Growth Hacking po polsku, w którym opowiadam, jak w sposób skuteczny i skalowalny rozwijać swoją sprzedaż i marketing w sieci. Dzisiaj odcinek, myślę, dosyć krótki, w którym opowiem, jakie formaty treści warto wybrać dla swojego biznesu. Porozmawiamy po prostu o tym, jakie są plusy, minusy poszczególnych formatów w kontekście wykorzystania ich biznesowo, bo to nas oczywiście tutaj interesuje. No i również w kontekście redystrybucji później tych formatów dalej, czyli wykorzystania jednej treści, takiej głównej treści, którą tworzymy, do tego, żeby tworzyć z niej nowe treści. Mój proces Content Machine być może już znacie, część z Was na pewno zna. Teraz, gdy nagrywam ten odcinek i gdy Wy go słuchacie, to akurat trwa przedsprzedaż nowej wersji tego procesu właśnie dystrybucji i redystrybucji treści Content Machine. Będzie wzbogacona mocno o narzędzia A I, o automatyzację, technologię, więc jeżeli temat Was interesuje, to zachęcam do zapoznania się z opisem też tego odcinka podcastu, tam znajdziecie szczegóły. A tymczasem lecimy z naszym tematem odcinka. Dzisiaj powiem Wam o trzech formatach, takich podstawowych formatach i właśnie zastanowimy się, jaki format powinien być Twoim głównym formatem treści, które tworzysz w biznesie, a później właśnie z tego formatu powinieneś czy powinnaś mieć proces redystrybucji, czyli Ty tworzysz w tym jednym formacie, który tutaj wybierzesz, mam nadzieję, po tym odcinku świadomie. Natomiast później jest proces redystrybucji treści, taki jak Content Machine wspomniany, który sprawia, że ta treść zamieniana jest też na inne formaty, pojawia się w innych kanałach i tak dalej, i tak dalej. Natomiast jest to o tyle ważne, żeby wybrać ten nasz główny format treści odpowiednio, bo będzie on miał znaczenie i marketingowe, ale też oczywiście trzeba brać pod uwagę to, w jakim formacie ty czujesz się dobrze, bo jeżeli będzie tak, że nie jesteś w stanie tworzyć jakiegoś formatu regularnie i wybierzesz go tylko ze względu na jakieś tam czynniki, no to może się okazać niestety, że nie tworzysz za miesiąc, dwa czy trzy w ogóle, albo te treści pojawiają się bardzo rzadko, bo po prostu format jest dla ciebie zbyt trudny i niekomfortowy. Oczywiście inną kwestią jest, jeżeli delegujesz tworzenie treści całkowicie, wtedy po prostu szukasz ludzi, którzy czują się odpowiednio dobrze i mają umiejętności w konkretnym formacie. Wtedy jest to po prostu łatwiejsze, ale jeżeli tworzysz samodzielnie, no to weź to też pod uwagę. No i lecimy zatem z pierwszym formatem i pierwszy format to blog. I gdy mówimy o treściach firmowych, to wszystkie firmy myślą zazwyczaj o blogu. No może nie wszystkie, nie będę generalizował, ale wiele firm od razu ma w głowie bloga, zakładamy bloga, piszemy bloga i to tak naprawdę jest jedyne, co dzieje się w kontekście content marketingu. Często w ogóle nie ma tam procesu redystrybucji oprócz szerowania tego bloga gdzieś tam w social media. No i blog, no to jest dosyć fajna forma, łatwa przede wszystkim w tworzeniu forma, natomiast też przez tą właśnie prostotę która jest tylko tak potęgowana obecnie przez narzędzia A I, przez automatyzację tworzenia tych treści, no to jest to też format, który ma olbrzymią konkurencję w bardzo wielu niszach, chociaż i tutaj zdarzają się wyjątki. No i zalety takiego formatu to właśnie jest to, że możemy go tworzyć bardzo, bardzo łatwo. Możemy też go bardzo łatwo delegować, no bo nikt nie wie tak naprawdę, czy to ty tworzysz dany tekst, nawet jeżeli się pod nim podpisujesz, czy ktoś inny stworzył ten tekst albo dużą jego część, czy być może stworzył to automat. Też bardzo trudno dzisiaj już to rozróżnić. Te narzędzia A I do tworzenia tekstów są naprawdę bardzo, bardzo dobre. Druga rzecz, no to oczywiście druga taka zaleta to jest duży potencjał S E O i to właśnie w kontekście S E O wiele firm wybiera bloga jako taki swój kanał marketingu i to jest bardzo słuszne, to znaczy jeżeli tworzymy dobre treści, wybieramy dobre tematy poprzedzone researchem i te treści są dobrze zoptymalizowane pod wyszukiwarki, no to jest spora szansa, że nasze teksty blogowe w danej niszy zaczną się pojawiać wysoko, zaczną generować ruch z wyszukiwarek. No i trzecia taka zaleta z mojej perspektywy to jest to, że jest to taki format bardzo evergreen, czyli blogi potrafią żyć bardzo długo, między innymi właśnie przez S E O, czyli jeżeli ten blog się wypozycjonuje, no to nieraz widziałem to zarówno w swoich biznesach, jak i w biznesach klientów, że jakiś wpis blogowy się wypozycjonował wysoko w Google i generował leady, generował ruch przez wiele, wiele lat. To czasem nawet dochodzi do dwucyfrowej liczby lat, czyli blog może generować Wam ruch przez dziesięć lat, przez jedenaście dwanaście lat. No to to są ogromne oczywiście korzyści biznesowe z takiego działania. Natomiast też trzeba pamiętać, że przez tą dużą konkurencję wcale nie tak łatwo będzie wypozycjonować się w popularnych niszach z naszym blogiem wysoko. No i teraz wady, no bo zalety myślę dla wszystkich są znane blogowania, natomiast dlaczego nie warto moim zdaniem wybierać bloga jako taki główny kanał w wielu przypadkach? Po pierwsze i być może najważniejsze to jest to, że mamy tam dosyć mało uwagi naszego odbiorcy, to znaczy średni czas spędzany na tej treści i uwaga naszego odbiorcy w przypadku blogów jest najniższa ze wszystkich formatów, które dzisiaj omówimy. Trudniej też, między innymi przez to, o czym powiedziałem przed chwilą, czyli ta uwaga odbiorcy, jest nam budować zaufanie. Treść nie jest tak personalna jak pozostałe formaty, odbiorca nas nie widzi, nie słyszy, tej uwagi dodatkowo jest mało, więc często jest to takie skanowanie tekstu, wyciągnięcie jednej informacji przez przeszukanie tekstu i wyjście z tego bloga i jakby odbiorca nawet nie wie często, kto tego bloga napisał, na jakiej platformie, jaka marka publikowała tego bloga. Trzecia rzecz, mniejszy potencjał wirusowy. Tekst po prostu nie generuje emocji tak dobrze jak wideo, jak dźwięk, jak obraz, no i przez to mniej chętnie będziemy go udostępniać gdzieś tam dalej. Jest też mniej personalny, więc tych emocji tam się pojawia mniej, a to emocje tak naprawdę często warunkują to, czy coś będzie wiralowe, czy nie będzie wiralowe. No i ostatnia rzecz, to o czym wspomniałem, bardzo duża konkurencja w wyszukiwarkach. To znaczy, jeżeli my chcemy się wypozycjonować, chcemy generować ten ruch organiczny, z wyszukiwarek, no to blog z jednej strony jest naturalnym wyjściem, ale z drugiej strony konkurencja w wielu niszach jest tak duża, że bardzo trudno będzie to zrobić, bo jest to najłatwiejszy format do tworzenia, no i przez to większość firm naszej konkurencji będzie wybierała właśnie ten format i będziemy musieli się z nimi wszystkimi bić o uwagę naszego odbiorcy. Drugi format, o jakim chciałem wspomnieć, to podcast. Podcast, którego słuchacie, jest dowodem na to, że wierzę, że ten format ma duży sens i jest on z jednej strony zdecydowanie łatwiejszy i tańszy w tworzeniu niż wideo, o którym zaraz sobie powiemy, no bo jest tam mniej montażu, mniej potrzebnego sprzętu zdecydowanie, ale też taki łatwiejszy, powiedziałbym, od strony twórcy. Nie trzeba gdzieś tam stawać przed kamerą, nagrywać się, wiele osób po prostu ma opory przed kamerą. Natomiast jednocześnie jest tutaj taki dobry stosunek właśnie poświęcanego czasu i trudności do uwagi odbiorcy, którą możemy kupić, bo często ona będzie bardzo podobna do wideo, a nawet też może być i większa niż w przypadku wideo. Moim zdaniem niezwykłą taką zaletą, jeżeli chodzi o podcasty, to jest sposób ich konsumpcji przez naszego odbiorcy, bo zazwyczaj słuchamy podcastów podczas wykonywania innych czynności, czyli jak jedziemy samochodem, jak sprzątamy mieszkanie, jak coś gotujemy, jak jesteśmy na treningu czy na siłowni. No i z jednej strony mamy tutaj ogrom uwagi i takiego czasu naszych odbiorców, który oni poświęcają na inne czynności tak naprawdę każdego dnia, a z drugiej strony, co jest tutaj bardzo ważne, nie musimy rywalizować z formatami tekstowymi, wideo czy social media o uwagę naszych odbiorców, bo podczas wykonywania tych czynności nie są oni w stanie za bardzo ich konsumować. To znaczy pewnie mogą oglądać wideo podczas prowadzenia samochodu, ale raczej jest to niewskazane. Więc mamy tutaj taką przestrzeń, gdzie my tak naprawdę bijemy się wyłącznie z formatem podcastowym, ewentualnie z jakimiś audiobookami, ale nie bijemy się z całą resztą. Inna taka zaleta, moim zdaniem, to jest to, że podcast szybko, znacznie szybciej niż blog, będzie budował zaufanie w twojej grupie słuchaczy. To znaczy, słysząc kogoś, po prostu mając go w uchu, że tak powiem, no zupełnie inaczej będziemy podchodzić do autora takiej treści, niż czytając y, dokładnie to samo, ale w formie tekstowej, na przykład na jego blogu. Po prostu znowu jest tutaj więcej emocji, jakiegoś y, takiego personalnego podejścia i po prostu będzie to szybciej budowało właśnie zaufanie z twoim słuchaczem. Zresztą no, sam oceń, jak słuchasz podcastów i czytasz blogi, artykuły, to gdzie bliżej ci, tak osobowo, do którego z autorów, plus czy znasz tych autorów, czy pamiętasz w ogóle, kto napisał tekst, kontra czy wiesz, kto nagrywa podcast, którego słuchasz regularnie. Myślę, że tutaj szybko dojdziesz do podobnych wniosków. Ostatnia taka zaleta w przypadku podcastów, moim zdaniem, to również jest to, że są bardzo evergreen. To znaczy ja sam mam takie sygnały bardzo często, że ktoś pisze mi, że odsłuchał jakiegoś odcinka, który publikowałem na przykład trzy lata temu, albo ktoś wrzuca właśnie, nie wiem, na Instagram Stories, że właśnie sobie jedzie samochodem i słucha mojego odcinka, który był publikowany kilka lat temu. Więc te odcinki cały czas żyją, mimo że były publikowane dosyć dawno temu i bardzo często się właśnie zdarza, między innymi przez takie szerowanie tych odcinków w social media przez słuchaczy, że one dostają drugie życie i później w statystykach widzę, że jakiś odcinek na przykład ma bardzo podobne ilości odsłuchań jak te nowe odcinki, które publikowałem niedawno. Także robi nam się tutaj taki efekt kuli śnieżnej, publikujemy regularnie, tych odcinków jest coraz więcej, ale słuchane są nie tylko te nowe, ale też te stare odcinki, co sprawia, że tych odsłuchań łącznie cały czas nam przybywa. No dobra, ale jakie są wady podcastów, bo one oczywiście też tutaj będą. Po pierwsze oczywiście jest tutaj wymagane nieco więcej profesjonalnego sprzętu niż w przypadku pisania bloga, bo tam właściwie w ogóle nie musimy mieć żadnego sprzętu oprócz komputera. Natomiast tutaj potrzebujemy dobrego mikrofonu i potrzebujemy jednak jakiegoś podstawowego montażu takiego podcastu przynajmniej, żeby wycinać jakieś tam fragmenty i tak dalej. Oczywiście możesz to zrobić samodzielnie, ale jednak jest to pewna bariera do przeskoczenia. Druga wada, to już dosyć duża wada moim zdaniem, to to, że one zdecydowanie mocniej opierają się na własnej dystrybucji niż pozostałe kanały. To znaczy mamy oczywiście wyszukiwarki podcastów, taki Spotify będzie promował najlepsze podcasty i najlepsze odcinki, czy nowe odcinki do naszych stałych słuchaczy, ale nie jest to tak mocne jak YouTube czy Google, czyli nie ma tutaj tak dużego popytu i algorytmów, które będą podsuwały te odcinki szeroko naszym potencjalnym odbiorcom, jeżeli my sami nie zadbamy o marketing takiego podcastu. No i w wielu niszach po prostu nie są popularnym kanałem. To oczywiście może być zaleta, ale może być też wada. Po prostu czasami będą takie nisze, które zwyczajnie nie słuchają i nie lubią słuchać podcastów, albo będziemy musieli je przekonywać w ogóle do tego formatu, czyli będą grupy odbiorców, które nie są przekonane jeszcze do samego formatu, nie tyle treści, którą będziemy publikować, ale samego formatu i po prostu ten proces poszukiwania nowych odbiorców, budowania zasięgów będzie tutaj dłuższy. No i przechodzimy do trzeciego formatu. Format, który jest najtrudniejszy w tworzeniu, ale jednocześnie moim zdaniem daje największe możliwości marketingowe. Mowa tutaj o formacie wideo oczywiście. No i to jest format właśnie, który, no nie oszukujmy się, jest stosunkowo trudny do stworzenia, szczególnie w wersji profesjonalnej.
Bo oprócz tego, że potrzebujemy mieć profesjonalny dźwięk, jak w przypadku podcastu, musimy dobre ujęcie, światło, my musimy przed tą kamerą stanąć i wyglądać naturalnie. Na tym obrazku musi się zazwyczaj jeszcze dziać coś więcej, czyli jeszcze dodatkowy montaż. Także jest to format trudniejszy zdecydowanie do tworzenia niż podcasty, przynajmniej jeżeli chcemy, żeby wyglądał dosyć profesjonalnie. Natomiast jest to też format, który będzie miał bardzo dużo uwagi naszych odbiorców, więc to jest znowu taka zaleta w porównaniu do blogów. Nie dość, że mamy dużo uwagi naszych odbiorców, to jeszcze mamy taką bardzo, powiedziałbym, bogatą uwagę naszych odbiorców, bo odbiorca nie tylko nas słyszy, ale również widzi, plus możemy mu oprócz nas na tym obrazku prezentować właśnie jakieś dodatkowe rzeczy, które ułatwią mu zrozumienie tematu, więc możemy pokazywać nawet bardzo złożone tematy na wideo. Więc tutaj też budowa zaufania do nas jako osoby, jako firmy będzie moim zdaniem najszybsza w przypadku wideo. Po prostu łatwiej nas poznać, gdy nagrywamy wideo. No i tutaj bardzo, bardzo dużą zaletą jest to, że mamy świetny ekosystem do promocji takich materiałów, czyli po prostu serwis YouTube. Jeżeli my dobrze się wstrzelimy tematami w potrzeby naszej grupy odbiorców, też w te fazy, które nagrywałem chyba w osiemdziesiątym szóstym, jeżeli dobrze pamiętam, odcinku podcastu, sobie tutaj sprawdzę w międzyczasie. Nie, to był osiemdziesiąty dziewiąty odcinek podcastu, tam pokazywałem trzy takie różne typy treści na różnych fazach, w których jest nasz klient w procesie sprzedażowym, no to jest szansa, że YouTube po prostu nam bardzo mocno też pomoże docierać do nowych odbiorców. Po prostu ten algorytm będzie promował nasze treści do odbiorców, którzy tego szukają. Pamiętajmy też, że YouTube jest drugą największą po Google wyszukiwarką na świecie, więc nasi odbiorcy po prostu aktywnie szukają rozwiązania swoich problemów, szukają być może jakichś konkretnych produktów, usług i będą w stanie trafiać na nasze materiały wideo, jeżeli je tam będziemy zamieszczać, jeżeli dobrze je zoptymalizujemy. No i co jest bardzo ciekawe i bardzo ważne tutaj w tym kontekście, że mówimy o takim S E O w wersji wideo, nawet mi się zrymowało, natomiast w przeciwieństwie do tego S E O blogowego, tutaj konkurencja zazwyczaj będzie bardzo niewielka. To znaczy, jeżeli my działamy w jakiejś niszy, to może się okazać, że w ogóle nikt nie robi regularnie wideo w naszej konkretnej niszy, na naszym konkretnym rynku, z tego względu, że jest to format po prostu dużo trudniejszy do regularnego realizowania. Jeszcze jedna taka ważna zaleta, nawet bardziej niż w przypadku podcastów, jest to format mocno evergreenowy, czyli te treści też będą żyły bardzo, bardzo długo, głównie właśnie też ze względu na ten algorytm YouTube'owy, który może nam wyświetlać te filmy przez lata, szczególnie jeżeli właśnie mamy niską konkurencję w naszej niszy, a temat szuka się cały czas, no to ludzie z samej wyszukiwarki YouTube'owej będą trafiać na nasz materiał przez wiele, wiele lat. Także to jest ogromna zaleta. No i co jest też tutaj niezwykle istotne z mojej perspektywy, to to, że wideo jest najlepszym formatem, jeżeli chodzi o redystrybucję, to znaczy daje najwięcej możliwości redystrybucji go też na inne formaty i jeżeli miałbym to poukładać w jakiejś kolejności, no to właśnie wygląda to tak, że najlepszym formatem do redystrybucji jest wideo, drugim najlepszym nie jest wcale gdzieś tam dużo niżej jest podcast, a ostatnim jest blog. Tak naprawdę w procesie Content Machine z każdego z tych formatów, mamy tam trzy ścieżki redystrybucji, stworzycie trzydzieści pięćdziesiąt treści z każdego kawałka, który publikujecie, czyli robicie jedno wideo, zrobicie z tego trzydzieści pięćdziesiąt kawałków treści, ale chodzi o to, że jeżeli macie bloga jako swój główny format, to te treści nie będą w tak fajnych formatach często, te pocięte treści już jakby ta redystrybucja nie będzie często w tak fajnych formatach. Z czego to wynika? Z tego, że materiał wideo dzisiaj jesteśmy w stanie śmiało przerobić na materiał tekstowy, tak samo jak podcast jesteśmy w stanie przerobić na materiał tekstowy, natomiast w drugą stronę też da się to zrobić, ale nie jest to aż tak oczywiste, aż tak łatwe, chociaż narzędzia A I też na to pozwalają. Wracając jeszcze do wideo i wad, no bo wspomniałem o zaletach, wszystkie formaty miały wady, zalety. Czy są wady wideo? No moim zdaniem największe wady wideo, tak naprawdę jedyne wady wideo, jakie widzę, to jest to, że jest to trudne w tworzeniu i jest to najdroższy format w tworzeniu. Czyli potrzebujesz sprzętu, potrzebujesz montażu, potrzebujesz być może kogoś, kto całe te technikalia będzie też za ciebie obsługiwał, potrzebujesz często światła, potrzebujesz odpowiedniego pomieszczenia, więc no jest to format po prostu drogi również w tworzeniu. Oczywiście można to realizować tanio, szczególnie jeżeli masz umiejętności odpowiednie, żeby to robić, ale w porównaniu do pozostałych formatów jest to, nie ma co się oszukiwać, najdroższy z formatów. Na koniec, moi drodzy, dwa takie ważne elementy przed wyborem jeszcze swojego głównego formatu. Po pierwsze, regularne tworzenie, czyli wybierz taki format, w którym wiesz, że będziesz czuł się na tyle dobrze, żeby tworzyć go po prostu regularnie. A po drugie, oceń konkurencję, bo wspomniałem Wam, że często jest tak, że na YouTubie mamy taki błękitny ocean, na przykład w jakiejś niszy albo w podcaście, ale to zależy mocno od niszy. Być może Twoja nisza jest taka, że to blogosfera będzie takim błękitnym oceanem, gdzie nie ma konkurencji, a wszyscy robią tylko i wyłącznie wideo na przykład, więc oceń też konkurencję. No i co oczywiście jest ważne i do czego Cię zachęcam, to to, że jak już wybierzesz ten format, no to pamiętaj o tym, żeby zadbać właśnie o dystrybucję i redystrybucję. Bardzo często wygląda to tak, że my tworzymy bardzo dobre treści, niezależnie od formatu, natomiast one później generują minimalne efekty biznesowe przez to, że nie wiem, napiszemy bloga i wszystko, co my robimy, żeby dotrzeć z nim do odbiorców, to opublikowanie linka do tego bloga w social media, ewentualnie w newsletterze i na tym się kończy. W Content Machine znajdziesz cały proces dla każdego z tych formatów, niezależnie co wybierzesz, który pozwoli Ci stworzyć trzydzieści pięćdziesiąt treści, które będą pracowały, tak naprawdę promowały daną treść przez wiele miesięcy, czasami przez wiele lat, więc jeżeli jeszcze nie macie w tym procesie i chcesz z niego skorzystać, to Cię zachęcam. Link do wersji dwa zero, czyli udoskonalonej wersji, zaktualizowanej wersji Content Machine znajdziesz w opisie tego odcinka. Tymczasem dzięki wielkie za uwagę i do usłyszenia za dwa tygodnie. Trzymajcie się, cześć.